W tym momencie, kiedy powiedziałam, że jestem kobieca, wystąpił mi błąd zapisu, więc nie wiem, może jednak nie jestem kobieca. Nie, chyba jestem. Nie wiem, czy to widać. O. Wróć. Moje oczy. Oczy. A kto to tam taki? Świetnie. To tak wyglądam w kamerze. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ładnie. Trzymaj. Cześć. Cały czas mi tu wskakuje błąd zapisu, a bardzo już bym chciała zapisać trochę informacji na temat siebie i żeby to było bezbłędne. Bezbłędnie nagrana wizytówka może wyglądać tak. Nazywam się Katarzyna Pietruska, mam 34 lata, jestem aktorką teatralną. Lubię kwiaty, muszę zdążyć powiedzieć wszystko. Cały czas wyskakuje mi błąd zapisu. Błąd, no to nie wiem, czy po prostu nie chce się ta wizytówka nagrać, czy coś robię nie tak, ale staram się. Naprawdę. <laughs> O, teraz na przykład jak już nic nie mówię, to nie ma błędu zapisu. No i teraz kręci. Jak ja takie pitole jakoś. Cześć. Jeszcze tak stanę. I tak spojrzę. Prawda płynie z tych wizytówek, że powiedziałam, że mam 34 lata, a nie mam 34 lat, tylko mam 33. O. Hops. Hej.